Cześć, tutaj puczunana, witam Was w drugim odcinku z Hero Zero pl17, jest ze mną dziś gość specjalny, przywitaj się.
Cześć, z tej strony Davidoff.
No, postanowiliśmy razem nagrać, ponieważ czasem rozmawiamy ze sobą, ale tylko czasem, bo to wiecie jak jest. Więc lumpek odświeżyliśmy, lecz niestety się nie nagrało, prawda?
No, bo no nie zepsuło się, prawda? No, czasami tak jest.
Zdrzebało się.
Ogólnie dostałem rzutki z zadań, znaczy z bohaterskich czynów. I tu mam strasznie dużo expa też, ale nie biorę na razie.
A ja Więc dobrze. A tak to co? Teraz bierzemy się, ja wezmę ligę sobie zaatakuję.
Ja też idę na ligę. Tylko jeden pojedynek zostaw, nie?
Bo ja mam 0 punktów.
Jeden pojedynek został zwykły, żeby sobie na koniec atakować, nie?
Tak, tak. Ja cię zaatakuję na koniec. Tutaj widzimy, rozwaliłem ligę, 11 punktów jest. Jakiś czyn mi nawet spadł. Nawet nie wiem, co za czyn. Nie chce mi się go szukać za bardzo.
Ty.
Aha, to jest chyba ten.
O, <laughs> też mi się spadł.
O, prezent dostałem. Ej, stary prezent dostałem.
A ja wspomagać na umów.
I dostałem pasek, który akurat jedyną rzecz, którą miałem gównianą.
Też.
Plus 84.
Ja nie biorę. 5 trenów jeszcze mi weszło, lol.
Dobrze, sprzedałem to. I co? Przegapiona walka, aha. Adrian jakiś, miło mi. Dziękuję, kolego. Pojedynek zrobię jeden, bo jeden musimy zostawić dla Davidoffa.
Dokładnie. Ale to po zadankach nadzwyczajnych, prawda? Prawda.
Po zadankach, dokładnie.
What? Dobra, nieważne. Ja wiem, że mam 200 siły, nie musicie mi tego mówić, to się zmieni.
O. Ja stary mam 154 siły, że też nie jest okej.
No. Ogólnie tutaj macie postać Puczunany.
Stary, misje mi teraz lecą, zadanka mi lecą teraz na zwykły.
A Puczunana ma do mnie plus 200, ponieważ ma wspomagacz żałosny, który aktywował sobie teraz. I ma dobre itemki. A i ma mniej większy level, dlatego dobra.
Dobrze.
Chodźmy na zadania nadzwyczajne może.
Dobrze, ja zapraszam na zadania. Widzicie, że jeszcze tu nawet nie wchodziłem. Nowe zadanie rozpocznij. Odgrodzenie, coś tam od śródmieścia, coś tam, coś tam, nie chce mi się tego czytać.
Wow,
Zadanie numer 1.
Jezu.
I atakujemy. Nie będę pomijał. Nie no dobra, zaraz to pominę, bo nie wytrzymam, nie? Dobra, i tak to widać, że to wygram. On mnie raz uderzył, stary.
Chyba wiecie, gdzie jest Lucy. Ja bym powiedział, gdzie jest Lucy, ale jestem kulturalny i nie powiem.
Dobrze, a jestem idiotą i nie ściszyłem jeszcze za bardzo gry. Ale dobrze, tylko jeden będzie głośny dźwięk, że teraz tutaj sobie następne, druga,
Ja mam plus 103 item, nie? Jak to wygram, to będę pro.
drugi. Ja już drugie rozwaliłem, a ty?
Wygrałem. Ja trzecie rozwaliłem teraz.
Ej, bo ty coś do przodu wybiegłeś, kumplu.
Ej, plus 103 item, nie?
To już trzecie też wybiegłem, teraz przeszedłem.
Pozdrawiam. Wybiegłem! O Boże.
Czwarte też zrobiłem. Ej, ja chyba to zrobię nawet całe możliwe. Tak.
Wygryw. Oponka, jej, 30 oponek już prawie mamy.
Nie no, całego nie zrobię. Ile masz oponek, kumplu? Bo ja sobie kupiłem dzisiaj pakiet startowy, bo jestem...
Ja jutro będę dopiero kupował. Junior Food Designer potyrany. Ja jestem ogólnie na...
Nie, bo wiesz, no bo 100 na multitasking, nie?
No wiem, ale to dopiero na 50, to dopiero jutro będzie plus 10, tak jak zawsze jest.
Na 50.
Dobrze, ja tutaj parę porobiłem.
Aha, już.
Już jestem przy ósmym, ale już pewnie go ósmego nie zrobię.
Serio przy ósmej... Jak ty to niby robisz?
Bo ja mam stary... Patrz, ile ja mam lepszy... Bo ja po prostu pomijałem wszystko, bo było tak proste. Teraz ósme jest teraz, będzie ciężkie, ale pozmieniam itemy, co mi powypadały lepsze, posprzedaję.
Ty masz dobre staty. Ja na piątym padłem. Kappa.
O, to ty, widzę. Ja jeszcze ani razu nie padłem.
Agresywny.
Ja jestem agresywny. Taki agresor ze mnie kapa. Dobrze. Kasy niestety widzicie, jak wyglądają moje rozdawanie statystyk. O, mogę rozdać.
Ale żałosne pracowniki.
Wszystkie moje statystyki kosztują po 11, jedynie siła 5, bo w siłę nie daje. Że ogólnie widzicie, jak inwestuję w siebie. Wszystko w gildię.
No, a moje kosztują po 70.
Dobrze, gościu ma 22 level, obawiam się już go troszkę. Ma sporo lepsze statystyki i no i wygrał. Tego się spodziewałem. I może raz za oponkę pominę, bo w sumie baterii mam tylko jedną kapa.
Ja sobie przedłużę wspomagacze jeszcze.
O chuj, raz pominę za tą oponkę, żeby było. I chuj, przegrałem, chuj wam w dupę.
<laughs> Ogólnie pozdrawiam drużynę For the Victory.
Przepraszam. Przepraszam za...
A ty chcesz pozdrowić jaką drużynę, kumplu?
Ja pozdrawiam najlepszą drużynę na tym serwerze, Honestatic. Honestatics. Jesteśmy drugą najlepszą drużyną pod, jak widzicie, pod rozwój.
Ej, a kumplu? Kumplu, gdzie ty w drużynie Honestatics widzisz k?
Honestatics.
<laughs> A powiedział Honestatics, jeżeli słyszeliście, to napiszcie w komentarzu, bo tak.
Honestatic. Honestatis. Dobrze,
Patrzcie, jest w drużynie i nie umie wymienić jej nazwy, to jest
A to ty ją wypowiedz, taki cwaniaczku.
No to jest, no, Honestatis, no.
No, ale ile się zastanawiał, nie?
No.
Ej, Davidoff, a czemu nie jesteś w Zagrajmy Razem Team?
A w ogóle to zagrajmy teraz razem, to jest fake, nie? Bo tak się nie gra na PL17 ogólnie.
No, ty się na tym znasz, nie? XD.
No, bo ja.
Dobrze, bohaterzy, teraz będzie bardzo emocjonująca walka. Proszę Państwa, szukamy Davidoff.
Ej, ale to będzie żałosne, nie?
Davidoff.
Bo ja mam do ciebie minus ile? Minus 180.
<laughs>
Ej, to może bez rzutek, co mnie zaatakuj. Będzie równo.
Dobrze.
Zdaj mi rzutki już siebie.
Dobrze, już wiem, czemu przegrałem, bo nie założyłem lepszych rzutek, jestem idiotą.
Przegrałeś ze mną, serio?
Nie, wiem, że czemu nie. Teraz będę ciekawał bez rzutek. Wszyscy widzą. Z rzutkami wszyscy jesteśmy pewni, że wygram. Bez rzutek. Unik pierwszy wpadł. Ty tobie też unik wpadł. Ty mi bijesz po 233, a ja ci biję po...
Nie, jak ty nie masz rzutki, jak masz rzutki?
No, ty mi bijesz... Nie, atakuję cię bez rzutek. I wygrałem z tobą.
No, jaki rak, nie?
Bez rzutek z nim wygrałem, wszyscy widzieli. I dzięki tobie dostałem achievementa 5 wygranych pojedynków pod rząd.
Żałosne.
Dzięki, kumplu.
Dobra, o, Furion. Kiedyś miałem taki nick, lol.
Aha, kapa.
<laughs> Czyżby kolejny super psychofan kapa. Nie no, przegrałem wszystko żałosne, bo ogólnie żałosne.
Twoje życie jest żałosne.
Ja mam...
Dobrze, teraz zobaczmy, czy mamy jakieś... Aha, achievementów żadnych nie mamy. Tak? Nie mamy. Poza expem tym i tym.
W ogóle patrzcie, jakie żałosne misje się trafiają, nie?
No ja mam jeszcze żałość, bo jeszcze mam...
O Jezu.
No ogólnie jeszcze myślę, że dzisiaj wbiję tak 26, 27 level.
Ja dzisiaj wbiję, nie wiem, 25 plus.
I zaraz ci powiem, ile jeszcze mam do energii. Jeszcze mam treny jedne, a energii mam jeszcze 60, tu mam w 3 na 60, 84 mam do zrobienia razem.
Wiecie co, ja sobie wezmę expa. Jej, już 5 oponek, 20 poziom.
Ja jeszcze też mogę, nawet masz, mogę wziąć też expa, 775 wziąłem expa. Jestem bogaty. No widzicie, to mam...
Jezus Maria, jaka misja, nie? 1200 expa za 10 minut i 500 monet, wow. Super.
O, ktoś coś do mnie napisał, kapa. Aha, napisał, na pewno prośby wysłali kapa.
<laughs> Napisał.
Nie, ale czekaj, żeby nie było, to ja tu kogoś miałem takiego śmiesznego. To jest chyba ty. Nie, nie ty.
To jest chyba ty.
To jest chyba ty.
Kapa. Ja też chciałem kogoś, to pozdrów, ja też kogoś pozdrawiam.
O, właśnie. Krzyś pozdrawiam, bo on do mnie napisał, czy pozdrowi. Pozdrowię. Tak, Krzyś, pozdrawiam cię.
Ja chciałem pozdrowić, uwaga, wiesz kogo? Ja ci powiem, pozdrawiam, uwaga, pozdrawiam użytkownika Dami ZRT. ZRT.
Ja jebie.
Przez Insidera się tak nauczyłem mówić, nie i tak mówię teraz. No, ogólnie to statystyki jak na ten level masz w miarę okej, tylko trochę za dużo siły masz.
Zryty chyba. A właśnie, a Krzyś, który ma level, pewnie drugi, nie? I kapa będzie. Ale czekaj, wejdźmy w statystyki Krzysia. Nie, Krzyś ma level 12, mam do niego plus 500 zaledwie.
Pozdrawiam również użytkownika PLG, który ma staty takie 2 na 10 trochę. Ogólnie za mało inteligencji i kondycji.
<laughs> Davidoff, jakby ci to powiedzieć?
Siły.
<laughs> Powiedzieć ci, ile ma Krzyś lat?
<laughs> Może.
<laughs> 8.
<laughs> Skąd ty to wiesz?
Bo ma napisane w jego profilu siema, ja jestem Krzyś, mam 8 lat, chodzę do drugiej klasy.
Aha. No pozdrawiamy, można i tak, tak.
Aha. Pozdrawiamy. Jeszcze chyba... O, jeszcze Jarwan 84XD pozdrawiam, bo też do mnie napisał.
Dropcio również pozdrawiam. Dropcio bardzo dobre staty ma.
O kurwa, ej, ten Jarwan jest ode mnie lepszy, to jest przykre.
A ten Dropcio u mnie też, nie?
To jest kurwa. Czemu ten gościu ma taki sam level jak ja, on ma 200 do mnie plus?
Dobra.
On pewnie nic w gildii nie daje.
Pozdrawiam również Kira YouTube. I staty takie też, takie no może być.
YouTube.
Ujdzie w tłumie, jakbym miał grał w Minecrafta, kapa.
Ujdzie w tłumie. A jeszcze bym poprzedłużał 40 sekund, bo będę mógł jeszcze jeden atak ligowy zrobić.
Pozdrawiam fan z drugim levelem. <laughs>
A i tu mamy wspomagacze wszystkie, tak, o tego nie przedłużamy.
Apki.
Tu mamy to, tu mamy tu. Wszystko ładnie jest.
Drużynę nie będę pokazywał, żeby później nie było, że pokazuję ataki czy coś.
To nie. To też nie. Chyba wszystko.
No widzicie. No. A w turnieju tygodniowym, który jesteś kumplu, bo jestem 107 pod expa.
A. Ja w Expa, ja jestem 500 kapa. Bo ja mam jeszcze dużo Eny do zrobienia.
Ojej.
Ja w ogóle nie doładowywałem Eny.
Jasne, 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 jasne. I wbił na kilo.
No, zaraz ci pokażę, za 20 sekund ci pokażę, że nie.
Mhm.
A Boras tylko, czekaj, Kubiks też pozdrawiam, też ma bardzo dobre staty. Jak na ten level, tylko że za dużo siły.
No.
No, i to chyba wszystko, jeżeli się nie mylę.
Znaczy moje statystyki są takie trochę 2 na 10.
No, Nytsu też pozdrawiam, przywódca naszej drużyny. Trochę też za dużo siły, za mało intuicji, ale...
Ja pozdrawiam Pomiana, przywódcę naszej drużyny, Kapa.
No, ale na początek tak jest zawsze, że ma się takie staty nieogarnięte. Dobra.
Ej, i czekaj, teraz się sprzedam. Pozdrawiam Insidera.
<laughs> Dobra, ej, czekaj, ci już mówię. Raz odnowiłem tylko energię, więc wiesz.
Na pewno masz 150 jeszcze energii tam.
Tak, czekaj. 50, 100, 100, 106, czekaj, czekaj, 166 energii mam jeszcze, jeżeli umiem liczyć.
Ty masz 166, a ja mam... No kurwa, ty masz sporo więcej tego.
<laughs> Ile masz energii jeszcze?
30, 90, nie, 60, 84.
A no to, nie, ale ty masz wyższy level, chyba 24, 23, no. Nie, 20 co?
24. Mam 24, prawie 25.
Aha, ale to jest zbugowane, bo na friendach mam, że masz 23, a jak wchodzę, to masz 24.
Ja mam 24, prawie 25.
User joined your channel.
Więc
Więc no kappa.
no kapa.
Dobra, ogólnie ja już wszystkie wiadomości tutaj odczytałem, jeszcze to miałem drużynę, zaproszenie do drużyny, ale jak na razie zostaję for the victory, bo tu jest na razie spoko. I tutaj też.
Więc właśnie. Więc co, będziemy chyba kończyć, nie?
Oczywiście jeszcze powiem, żeby mnie dodawali do znajomych, bo ja szukam przyjaciół na Hero Zero ogólnie, więc dodawajcie mnie i będzie fajnie,
A właśnie, a ja zrobię ostatni pojedynek ligowy, żeby nie było.
będziemy strzelać baterię i będzie zabawnie.
Atakuję Smoke 3, Smoke Witch Every Day, rozwalony.
Dobra. O, ja Domino atakuję plus 10, dostanę za niego. Ogólnie na początku każdy ma takie staty rozwalone, trzeba sprawdźmy, jak ma to P1.
Ja mam... Top 1 ma już pewnie ogarnięte.
O, przedmiot jeszcze dostałem za czyn.
Top 1 to jest Grzesio, pozdrawiam, Grzesio to jest z mojej drużyny kumpel. O Jezus, serio on ma już całą set kupiony?
Prawda, już kupił set?
Ogarnij go.
Ja aż nie wierzę, też sprawdzę. On kupił już set ten, o Jezu. No ale no co, jak masz hajs, to sobie nie kupisz, jak se kupisz, nie?
Masz... To jest, ej, ja już czuję, że to będzie nowy jojo, nie? Grzesio to jest nowy jojo.
A czekaj, sprawdźmy takiego... Aha, ten WWS też ma już set. Ghostbusters.
Jezus, on już ma pewnie Slimera, nie? Kij w tym, że od 60 levela są zwierzaki. On ma już Slimera.
Fallen. Mogę wszystko, było ostatnio na ten.
Jak widzimy, osoba największa ma już 32 level.
Więc
No, speed 10, ale staty ma takie średnie, jak na 32. Chociaż w sumie. Nie no, okej, ma nawet staty. Może Grzesio ma lepsze.
dziwnie, dziwnie trochę rozłożona, ale jest okej.
Dziwnie, bo ma za dużo, to znaczy powinien mieć siły więcej, 120 i to w intuicji, w inteligencji dodać trochę, bo to 400 wtedy były OP.
No. Ale to tak do setnego levela to wszystko jest rozwalone na maksa, że.
No.
No.
To co, chyba będziemy kończyć, kumplu, co?
Więc chyba kończymy, kumplu, nie?
No, tak więc oczywiście link do kanału Puczunany będzie w opisie. I tak chyba już kończymy, co?
No tak.
Pożegnaj się jakoś ładnie.
To na razie cześć. Teraz to się pożegnaj.
Do widzenia, przyjaciele.